Cześć, witajcie, jestem Sheamer, a to jest trzeci odcinek dotyczący dżunglowania. Dzisiaj pokażę wam Kha'Zixa, Kha'Zixa w moim wydaniu, Kha'Zixa, który był przez jakiś czas popularny i Kha'Zixa, który dalej jest mocny i dalej potrafi zrobić. Na pewno to jest, to jest build, który yy, odpowiada mi w obecnej mecie, tak? So, najpopularniejszy build, jakbyście mogli zobaczyć sobie U G G, którego, do którego link ma, macie w opisie, zakłada najnowszy, najnowszą runę, którą też posiada Gangplank, e, czyli pocisk, który po prostu daje wam golda, czyli robicie go pod asasyna, maksujecie Q i po prostu one-shotujecie przeciwników. Standardowo, no chyba każdy, każdy się spotkał. Ten build będzie pod e, ewolucję W i R-ki, e, pod ewolucję W i R-ki z runami pod Conquerora. <clears throat> Gramy z Conquerorem, gramy tutaj e, z Last Standem, tutaj standardowa inspiracja, to raczej na większości dżunglerów się gra, no chyba że są jakieś wyjątki. <clears throat> Maksowanie standardowo Q W, e, Q W E, tutaj nic się wielkiego nie dzieje. <clears throat> Itemki, pod jakie będę szedł e, w tej grze, to e, itemy, tutaj macie, proszę bardzo. <clears throat> E, Youmuu Goes Late, poszedłem pod to, bo miałem bardzo dobry start, więc Power Spike, wiadomo, wykorzystujecie Power Spike. Standardowe itemy, Goredrinker, Black Cleaver, jakaś Hydra, e, jakieś, e, jakiś Death Dance, to są e, rzeczy, których, e, których poszukujecie i których po prostu, e, no z których po, to są po prostu core buildem, tak? Najczęściej. Najczęściej dla was. E, wiadomo, że buildy są sytuacyjne. Mm, nie każdy build jest, e, jest dobry na daną sytuację. Jak przeciwnicy mają więcej armora, to buduje się więcej armo-, e, mm, obrony przed armorem, tak? No, w sensie A D to armor, Magic Resist jak, na, jak mają A P, tak? W tym sensie. Ale wracając do gry, wchodzimy standardowo, jak w poprzedniej filmie. <clears throat> Mamy tutaj taktycznego warda, który sprawdza nam. Po pierwszym filmie widzieliście e, sytuację, w której wlecieli nam do dżungli i byliśmy w plecy, musieliśmy się odbijać. Także w dwie następne gry, nauczone o błędach, robimy sobie, nauczone, nauczone na tym, że tego nie zrobiłem, tak? Robimy sobie warda. <clears throat> Nie musimy już prosić, prosić teammateów o pomoc. I na spokojnie zaczynamy sobie od blue side'a, żeby nam pomógł team. Tutaj, jeśli chodzi o Kha'Zixa, znowu nie ma problemu, czy blue, czy red. Kha'Zix sobie poradzi i z tym, i z tym. Ja lubię, lubię robić to, ponieważ ba-, bardzo lubię korzystać z izolacji, tak? Dla, dalej nie mamy tej regeneracji e, z red buffa, <clears throat> ale bez problemu możemy zrobić. Plus jest taki, jeżeli zaczniecie od blue, że macie reda później, a jeżeli macie reda później, e, to Jeżeli macie reda później, to możecie na ganka ewentualnego już mieć gotowego, e, gotowego warda. Tak, robimy sobie trzy kampy, mamy trzy, wbijamy trzeci level, z trzecim levelem idziemy tutaj e, i robimy sobie reda i teraz mamy do wyboru po redzie iść spróbować coś zgankować albo iść robić dalej kampy. Widzimy, widzimy, że kampa jest spuszowana, tutaj jest, tutaj jest spuszowane, tutaj jest spuszowane, no tutaj jest zgridowane, eee, ale to mniejsza o to. Ale w tym momencie nie miałem podstaw, żeby do kogokolwiek iść. W tym momencie top się puszuje, od razu przychodzimy, przeganiamy go, nie zrobimy wiele, ale go przegoniliśmy i y, nasz gangplank ma chwilę oddechu, także to nie jest takie puste przejście, że po prostu od razu idziemy cokolwiek i, yy, i <clears throat> jakby po temacie, po, zajmujemy się dżunglą, tylko dalej staramy się robić presję. Zrobiliśmy presję na, na, na topie, bo przechodziliśmy tędy i lecimy dalej robić swoje kampy. Pamiętajcie, kampy są ważne, tak samo jak kille są ważne, yy, no ale no nie zrobicie na siłę killi, a kampy możecie zrobić przy okazji. To jest to, żeby pamiętać, żeby nie latać tylko i wyłącznie jako dżungler za farmą, tylko latamy, yy, znaczy za killami albo tylko za farmą, tylko trzeba robić przy okazji i dopasowywać swój route yy, najlepiej jak możecie. To przewijmy troszeczkę, teraz będzie podejście tutaj pod bota, bo tutaj akcja się dzieje. No, obyło się bez naszej pomocy, ale byliśmy w razie asekuracji, w razie jakby coś nie wyszło, to jesteśmy. Od razu call na Drake'a, od razu A D carry przyszedł pomóc robić Drake'a, zarąbista współpraca od, od mojego A D carry i mamy szybko zrobionego Drake'a przed szóstą minutą, bardzo dobry czas. <clears throat> To ja jestem osobą, która lubi robić Drake'i szybko, jeżeli tylko jest na to okazja, jeżeli tylko mam priorytet z bota, to jest najlepsza rzecz, żeby zrobić w szóstej minucie Drake'a mm, i zapewnić sobie presję dodatkową, przewagę dodatkową, no i bonusy do statystyk, tak? Wiadomo, że dają bonusy do statystyk. Sprawdzamy enemy jungle, robimy, enemy midlanera nie ma, możemy, ma, nie ma, no jeżeli, jeżeli enemy, wiem, że enemy midlanera nie ma, tak, trochę się zapędziłem, jeżeli enemy midlanera nie ma, to możemy e, wtedy wejść na enemy dżungli, jeżeli uważamy, że damy radę wygrać jeden na jeden albo przeżyć jeden na jeden. Bo nam zależy podebrać kampę, e, a nie żeby... Mm, a nie żeby e, na przykład zabić kogoś. No możemy zabić, tak? Ale no to nie jest coś, co musimy na siłę robić. Podebraliśmy tutaj, zostawiliśmy jednego, jednego raptorka, podebraliśmy tutaj, jesteśmy do przodu. Enemy, jak widzicie, teraz wyszła z dołu, tak? Czyli ona przeszła przez bota, nie zebra prze przeszła przez bot, bottom dżunglę, nie zebrała ani jednej kampy. Eee...
I tutaj masa fleszy, masa fleszy i dobicie, no wleciało dobicie, no już tyle, tyle surowców wykorzystane, że no przydałoby się tego killa zgarnąć, także mamy killa, mamy kolejnego killa. Jak widzicie, wyewoluowałem sobie W, ponieważ daje mi to fajnego slowa. Ja lubię grać pod tego slowa, bardzo przyjemny jest, fajny do gonienia, fajny do, do, do połkowania i do puszowania linii tak samo. Ma wiele zastosowań, dlatego, dlatego to W jest bardzo przyjemne jako pierwsze. <clears throat> Jako drugie będziemy ewoluować R-kę, żeby mieć dłuższy czas niewidki i trzecie użycie niewidki. Pamiętajcie o tym. Tak, dostaliśmy Power Spike'a, dlatego tak, kupiłem Pickaxe'a, żeby zrobić sobie Goredrinkera, ale ze względu na Power Spike'a mamy Sterak Dirka, żeby zrobić właśnie to, jak powiedziałem, to Youmuu, no bo nie chcemy iść pod full tanka od razu, znaczy od razu iść pod ten build jakby wolniejszy, który zapewnia nam trochę mniej, znaczy więcej przeżywalności, a mniej, no tutaj niestety Qiyana nas zabiła. Tak przy okazji, najmocniej przepraszam, mm, tak przy okazji, na, nas niestety zabiła. E, ale do czego mówię? Nie chcemy e, na przykład czasami, jeżeli nie mamy takiej potrzeby, tak, bo to dalej jest, pamiętajcie, że to jest dalej asasyn. To jest dalej asasyn. Może być budowany inaczej, ale to jest dalej asasyn. On dalej ma izolację, on dalej ma duże obrażenia i dalej ma zwiększone obrażenia na Q. E, i dalej ma tą pasywę, którą może resetować. <clears throat> Dlatego jeżeli jesteśmy do przodu, taki Youmuu po pierwsze ułatwi nam ganki, jak nie mamy rozwiniętego E, a w tym buildzie nie chcemy mieć rozwiniętego E. Raz, raz rozwinąłem i żałowałem potem tego. Znaczy, on się przydał, rozwinięte E się przydaje, bo resety są, są fajne, ale tutaj po prostu brakowało obrażeń po szesnastym poziomie, bo nie było rozwiniętego Q. I to te, o to też o to chodzi. Też o to, o to, o to też chodzi, tak? Możecie zrezygnować, bo z któregoś upgrade'u musicie zrezygnować. Kolejna walka, e, kolejna walka tutaj wam pokażę. Cofnijmy sobie. My tutaj wchodzimy, bo jesteśmy silniejsi. Mamy tutaj e, dwa jeden, dwa, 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 dwa i mamy tutaj fajne staty, mamy przewagę przede wszystkim. Mimo tego, że Qiyana jest cztery jeden. To w, walk w walkach solowych ja jestem po prostu bardzo silny, no i dalej mam tego ulta, tak? Który po prostu zapewnia mi chwilę, chwilę oddechu. Wleci, wlatujemy, zabijamy, przeżywamy. Kolejny kill, Gangplank podleciał. <clears throat> Tutaj jeszcze trzeba zająć się botem. I znowu, z, najważniejsze co, zrobi, co zrobiliśmy, to pojawia się Drake, my podchodzimy na tego Drake'a, zbieramy się na tego Drake'a, Gangplank przytomnie podszedł e, jeżeli, bo nie miał ulta, podszedł, wsparł, zebrał przy okazji killa i przy okazji Herald puszczony, on sobie puszuje midka, za chwilę uderzy, da mi dodatkowego golda e, i to jest kolejny power spike. To nie jest tak, że musicie wziąć tureta, tureta od razu Heraldem, tak? Tutaj też przy okazji był wzięty Herald, o czym nie powiedziałem. Też jest sytuacja, w której wykorzystałem oddech na wzięcie, na wzięcie tego, e, tego obiektywu i po prostu, tak jak wam mówię, snowball, snowball, jeszcze raz snowball. Znowu, Qiyana, proszę bardzo, Qiyana co chciała. Mówiłem wam o tym power spike'u. Mówiłem, o, zobaczcie, ja dostałem prawie całe życie, ale ona też została zmieciona całkowicie z, z powierzchni, z powierzchni ziemi. Tak? Dlatego, że poszedłem pod, yy, pod tego szybszego power spike'a, pod to zbudowanie komponentów dla Youmuu, miałem ten dodatkowy niezbędny damage, który pozwolił mi wygrać ten pojedynek po prostu. To jest takie mała różnica, która potrafi właśnie zrobić, zrobić yy, tą różnicę w fajcie potem. Dlatego, jeżeli macie możliwość, okazję, warto jest zacząć od jakiegoś innego itemu. Na przykład, nie wiem, na Corkim możecie zacząć, proszę, albo od Manamune od razu, albo możecie zrobić Hydrę najpierw. Tutaj też jest taki nowy build, który właśnie ludzie, ludzie ostatnio grają. Nie, ja jeszcze go nie testowałem. Jeżeli będziecie chcieli, żebym przetestował ten build na, na Corkiego, to dajcie znać, bo wypowiem się na jego temat z przyjemnością, yy, bo kiedyś grałem Corkim. <clears throat> E, tutaj, no tutaj kolejny kill, bo złapana, wiadomo, tak, złapana bez wizji, zobaczcie, tu jest ciemno, tak? Przeciwnicy mają tu wizję, blue side. Przeciwnicy mają tutaj ciemno, kompletnie ciemno, a ona wychodziła z góry, tak? Cofnijmy sobie, proszę. Zniszczyła tutaj turret, ma, ma tutaj jednego gościa, który w sumie umiera, więc nie wiem, bot side jest całkowicie przegrany dla niej. I ona e, poszła na, na dół. Czemu mi co skipnęło? O. Poszła tutaj, w ciemność. Tu się nic nie dzieje, poszła w ciemność. <clears throat> Gdzie tak naprawdę ten, ten, ten yy, Twitch był nie do uratowania. Poszła w ciemność i zginęła. Pamiętajcie też, jak gracie na midzie chociażby, że schodzenie do lasu, tak, to jest ryzyko. Musicie wiedzieć, gdzie jest enemy jungler. Albo jeżeli nie ma waszego teamu, żeby was wsparł, nie ma na przykład tutaj, tutaj obok jakby była Qiyana, to prawdopodobnie bym zginął. Ale że była, wyszła, była sama, no to bez sensu tędy szła. To było całkowicie, całkowicie yy, niepotrzebne i nie na miejscu. <clears throat> Tutaj Sion robi problemy. Dobra, przewinijmy troszeczkę dalej. Lecimy, lecimy do następnego etapu gry, w którym już mamy tutaj dwa itemki, już jesteśmy tankowaci, już jesteśmy, już mamy dalej, dalej mamy obrażenia. I dalej, zobaczcie, co robię, dalej farmię. Dalej zebrałem, teraz wchodzę na flankę, zabijamy plecy, chociaż tutaj chyba, tak, tutaj niestety C C lock wszedł za duży. Mój błąd był w tym momencie. Bo nie było tych konsekwencji, tak? Nie było tej konsekwencji. Ja wszedłem, jak oni już byli wycofani, przegrupowani, mój team nie nadążył z powrotem i byłem po prostu sam. Dlatego O, jak ten Twitch teraz przed chwilą, jak ten Twitch. On poleciał, team się zawrócił i zginął. Tak? Także moje poradniki nie są stricte poradnikami yy, do na przykład samego Kha'zixa, <clears throat> bo tutaj musiałbym wtedy się skupić na combo, używaniu tych skilli. No, co mogę wam powiedzieć? Yy, u, na przykład reset autoataku jest przyjemny. U niego nie ma czegoś takiego, że możecie zresetować autoatak, czyli jak macie na przykład Jaxa, to używacie autoatak w autoatak, żeby to zresetować. U niego macie balans między tym Q, które ma mało, mało cooldowna. Pierwsza rada, jak na przykład robicie takie kampy, to na początku Q używajcie, po prostu używajcie, tak? Na cokolwiek, żeby to dobić. Kolejny Drake za friko wzięty, żeby go do, żeby dobić. W momencie, w którym na przykład mają te małe raptorki mało życia, dobijcie je autoatakiem, tak? Po, po, poczekajcie tą sekundę, do, czy tam dwie, dobijcie autoatakiem i użyjcie na przykład Q dopiero na tego dużego. Czemu? Ponieważ te, ten, ta sekunda dwie wam się skróci czas, cool, czas cooldownu przez to, że, że użyliście Q na odizolowanym celu, wam się skróci cooldown i, e, i w, zadacie dodatkowe obrażenia. Czyli overall wyjdzie tak, że zabijecie szybciej. Tylko i wyłącznie dlatego, że nie spamujecie Q od razu, tylko dlatego, że poczekaliście chwilę, żeby, żeby tego, tego, tego użyć. I znowu, kamp, kampa wyszła, ona zmarnowała fle-, nie, tak, nie ma, nie miała flasha nawet. Ona przeżyła, ale tak, presję zrobiliśmy, zabić się nie udało, ale ważna jest presja. Zrobiliśmy od razu kampę następną. I teraz tak, Siona nie zabijemy, zabije, zrobimy jednego killa i piękna ucieczka tutaj w drugą stronę. Eee, tak, tutaj jestem bezpieczny. Jeden za jeden poszło. Mm, w tej wymianie poszło jeden za jeden, gdzie Sion no, tak jakby usiadł, więc ciężko było, tym bardziej, że no Sion niestety ma te bazowe obrażenia. Ale zrobiliśmy jeden za jeden, przeżyliśmy i teraz tak, idziecie, nie, nie ma sensu na przykład czasami wracać, kiedy team chce coś robić. Ja się wyleczyłem, zrobiłem dwie kampy, może za, za dużo. Zrobi-, zdałem sobie potem sprawę, że za dużo o jedną kampę zrobiłem. Za dużo o jedną, powinienem od razu przyjść, ale teraz mam full H P i mogę lecieć tutaj z pomocą. <clears throat> Chociaż tu widzę, że tak, Gangplank sobie radzi bez problemu, on jest w ogóle siedem cztery w tej grze, więc yy, tutaj... Ale i tak, przyszedłem, tak? Ja mogłem zrobić dalej kampę, mogłem się wrócić, mogłem iść na reda. Ja postanowiłem, że wesprę mojego bota. Podszedłem na bota, okazało się, że dał sobie radę bez mojej pomocy. No to robimy reset i lecimy dalej. Dlatego wizja na mapie jest bardzo istotna i cała kontrola mapy jest bardzo istotna, że w momencie, w którym jestem tu na dżungli, robiłem tego blue buffa, widziałem, co się dzieje na bocie. I podjęcie decyzji o zrobieniu yy, grompa było z jednej strony dobre, z drugiej strony złe, bo nie wiedziałem, w pewnym momencie nie wiedziałem, co się dzieje tutaj.
E, dlatego jak najszybciej po zrobieniu grompa poleciałem na bota, zasekurować, tak, już po akcji, ale, e, ale i tak byłem zasekurować, ponieważ kontrola mapy jako dżungler jest bardzo istotna i będę wam to powtarzał w każdym filmie, e, dopóki się tego nie nauczycie i nie zapamiętacie i nie, każdy z was nie będzie obudzony o trzeciej w nocy mówił, że kontrola mapy jest najważniejsza. O, taki jest, taki jest plan. <clears throat> I tak to ma wyglądać. Dobra, robimy presję, tutaj mamy tak, obronę na bocie, presja na midzie, presja na topę. Poszedłem na topa po to, żeby zrobić presję, po to, żeby ktoś musiał iść na tego topa. Yy, przeżył, ale no, no przeżył. <clears throat> I znowu, kampa podbierana, tutaj jak widzicie, nie było enemy junglera, enemy jungla jest czysta. Wyczyściliśmy wszystko. Ten blue buff też chyba jest świeży, więc też został zabrany całkowicie blue buff. Wymiana jeden za jeden, no jeden za jeden poszło, no dobra. E, chociaż nie wiem, gdzie zginęła ta Neeko. Ale tak, to było jeden za jeden po prostu. No i dalej presja. Tutaj już patrzcie, Gangplank w tym czasie, kiedy ja robiłem presję na topie, w tym czasie, kiedy ja się kręciłem tutaj i robiłem presję całą, Gangplank zdążył y, odeprzeć Siona, przejść całą tą linię, spuszować ile? Trzy fale chyba minionów, czy dwie i już zniszczył prawie całego tureta. W tym czasie my dalej tutaj robimy presję, dalej ściągamy trzy osoby tutaj. Co robi Gangplank? Puszuje bota. On bierze ich, ten turet. Jeżeli to wygramy, plus dla nas, bo jest trzy na cztery, my jesteśmy silni. trzy na trzy, przepraszam, to było. My jesteśmy silniejsi, ja jestem silny. Tutaj mamy Varusa, który też potrafi bardzo dużo wklepać. I znowu, co? Ga- Gangplank przytomnie. Od razu wieża i co zrobił? Na Drake'a. My skończyliśmy walkę, wygraliśmy walkę. Co robimy? Drake. Czemu Drake? Ponieważ Baron jest ryzykowny. Baron zawsze jest ryzykowny, do Barona najlepiej się przygotować. Baron jest yy, rzeczą, którą powinniśmy zaplanować. A wzięcie Drake'a to jest coś, co po prostu jest mm, wytajmowane. To, to może zrobić jedna osoba bez problemu, tym bardziej, że to, to jest dusza smoka. W momencie, w którym to jest dusza smoka, to ma ona priorytet nad, nad dragonem, nad, nad baronem w większości przypadków. Czemu? Bo e, całkowicie odcina to mm, przeciwnika e, od tych buffów, tak? Od buffów. Jeżeli przeciwnik wziąłby pierwszego Drake'a, potem zestilował drugiego Drake'a, nagle okazuje się, że na przykład ma te dwa smoki regeneracji, tak? To już troszeczkę utrudnia nam, utrudnia nam grę, utrudnia nam zabicie, yy, utrudnia nam połkowanie. To wszystkie a, takie rzeczy, które się dodają. Zapytacie, co jeżeli oni by zrobili Drake'a, e, Barona? No nie zrobią Barona, ponieważ tutaj musiał ktoś odpuszczać, tutaj musiał ktoś być, tutaj zginęli, e, tutaj zginęli w tym miejscu w walce przed chwilą. Nie było komu tu to, to, to robić, więc po prostu robimy pewny e, checkpoint dla nas, tak jak wieża jest pełny, była pewnym checkpointem dla Gangplanka, kolejny pewny checkpoint i teraz poleciał ping na Barona. Teraz możemy ze spuszowanymi li-, liniami, z itemami nowymi, z duszą smoka, która daje nam bonus do obrażeń, bonus, znaczy bonusowe statystyki i efekty.
Odpieramy mida, bierzemy kolejnego killa z Afriko, grupujemy się na Drake'u. Zobaczcie, cztery osoby są na Drake'u. Tutaj mamy Corkiego, który pewnie czeka na paczki. Oni raszują po, po tą. Raszują po Qiyanę, bo po prostu mogą. Bo mogą, bo przeciwnicy są, bo ona jest sama, zobaczcie. Cofnijmy. Cofnijmy. Tutaj, patrzcie, nie widać żadnego przeciwnika. Nie widać na nawet na mapie, jak spojrzycie, nie widać żadnego przeciwnika. Jednego przeciwnika widać. Leona trafiła perfekcyjnie, poleciał stun i teraz tak. Od razu jak tylko było widać, poleciał ult, poleciał drugi ult. Zmarnowane, jedni twierdzą, że zmarnowane surowce, a inni twierdzą, że nie. Dlaczego? Bo najważniejsze jest zabicie dżunglera. W takiej sytuacji jest zabicie dżunglera, ponieważ nie ma counter smite'a. Tak? Jeżeli nie ma realnego zagrożenia, które może wam zrobić jeden v pięć, to po prostu zabijacie dżunglera i wtedy robicie, robicie barona. Teraz nie zrobiliśmy barona, czemu? Bo z tej akcji wyrodziła się następna, następna akcja, która dała nam killa i następna akcja, która dała nam killa i mamy cztery zabójstwa i teraz możemy na spokojnie zrobić tego, tego barona, bo czterech przeciwników nie żyje. Kontrola znowu przejęta, baron znowu, baron zrobiony i kontynuujemy przygodę. Tutaj Sion już się, już się uparł na spuszowanie tego tureta. No uparł się, no nic mu nie poradzimy na to. Tutaj kolejne grupowanie się, yy, dlatego że byliśmy na midzie, na bocie, więc idziemy, idziemy za ciosem, tak? Ktoś botem, ktoś midem. Akurat teraz nikomu na, nikogo na bocie nie było. E, nikogo na bocie w tym momencie nie ma, e, ale kolejny kill na midzie, czyli grupu- mamy falę na midzie, poszła decyzja, grupujemy się na midzie, spróbujemy coś zrobić, spróbujemy spuszować w czwórkę ten turet, zwłaszcza że kolejne trzy osoby są teraz martwe. Trzy osoby są martwe, po co puszować linię, która jest daleko? Zanim te miniony dojdą, to one się zrespią. Po prostu lecimy za ciosem i wykorzystujemy okazję. Szybka, szybka zbiórka na midzie, w cztery osoby, szybki inhibitor. Czemu? Bo jest pięć v, czy cztery, cztery v dwa. Tak, cztery v dwa było. Najprościej mówiąc. cztery v dwa daje nam realną szansę na to, żeby y, zrobić to, to, co możemy zrobić, czyli e, czyli e, spuszować kolejny obiektyw, w tym przypadku inhibitor, który daje nam bonus. Fajny, bo te miniony robią presję dodatkową. I wyszła walka ile? cztery za dwa. No walka przegrana, ale turet wzięty, patrzcie. Ten turet kosztował nas cztery zgony. W tym momencie jesteśmy tak bardzo do przodu i tak bardzo zbufowani, że to nas aż tak bardzo nie boli. Wiadomo, to nie jest coś, co chcemy zrobić, tak, najczęściej. E, to było trochę zgridowanie, tak? E, ale overall ta akcja e, to nie jest tak, że zginęliśmy za nic. Zginęliśmy za ten turet. Za jeden z turetów, który pozwoli nam szybciej skończyć grę. Tak? Także to jest value, które Nie jest może jakieś super idealne, ale też nie jest całkowicie tragiczne. Kolejna walka pod Elderem, kolejny obiektyw, który musimy bronić i jak widzicie, na spokojnie go bronimy, nawet bez mojej pomocy tutaj, yy, tutaj nie byłem potrzebny. Zginąłem jako ostatni, co możemy zobaczyć chociażby po tym, yy, bo nie zwracałem chwilę uwagi na swoją postać, że yy, nie zrobiłem żadnej kampy, tylko od razu przyleciałem na, na Drake'a. Także mamy sytuację, w której mamy już tego Black Cleavera, mamy Hydrę, całkiem przyjemna jest ta Hydra, dodatkowe leczenie zawsze spoko. Tutaj te ostatnie itemy są bardzo sytuacyjne, kolejno i kolejnościowo i, i różne rodzaje, można robić G A, można robić Dead Dance'a. Mm, tutaj już zależy od, od tego naprawdę, na kogo gracie i jaka jest wasza sytuacja. Jeżeli macie Power Spike'a dużego, no to po prostu robicie więcej obrażeń, tak jak ja, ta Hydra po prostu robi więcej obrażeń niż, yy, niż na przykład Guardian Angel, tak? Tym bardziej, że ja nie umieram za bardzo. Ja nie mam aż takiej umieral- umieralności, żeby to mnie jakoś bardzo zabolało. No i teraz na spokojnie, tutaj myślę, że powoli, tak, będziemy już się zbliżać do końca gry. I po prostu ja sobie nawet sam tutaj zrobiłem presję z tym Elderem i skończymy sobie ładnie, pięknie gierkę. <clears throat> Także rozwinęliśmy W, rozwinęliśmy ulta i na szesnastym rozwinęliśmy Q, które zwiększyło jeszcze bardziej nasze poten- nasz potencjał duelowania się. Eee, I na sam, i Ace'ik na sam koniec, wszyscy zostali zniszczeni, minionki dokończyły gierkę e, i tyle. Także latajcie tym Kazikiem, wykorzystujcie odizolowane cele, tak jak tutaj w tym miejscu e, było e, z tą Niko, co wam powiedziałem, wykorzystujcie tę sytuację i e, na pewno, na pewno kontrola mapy to jest coś, co będę wam wpajał w każdym jednym odcinku. A my na sam koniec przejdziemy jeszcze do jednej rzeczy. Do jednej rzeczy przejdziemy na sam koniec, a mianowicie urządzam giveaway. Dwudzie- dnia dwudziestego drugiego, e, dla wytrwałych oczywiście, kto dotarł, ten proszę zostawić łap-, łapkę w górę tutaj w koment-, e, i zostawić subika, będę ba-, będę bardzo wdzięczny. A dla wytrwałych, kochani, robimy giveaway. Giveaway, świąteczny giveaway robimy. E, co on oznacza? Dnia dwudziestego drugiego wylosuję pięć osób, które otrzymają ode mnie, e, otrzymają ode mnie, e, s-, prezent w postaci skina do Ligi Legend. Co musicie zrobić? Pierwsza rzecz, musicie zaprosić mnie do znajomych na lidze. Póki mam miejsce, e, mogę zaprosić osoby, e, bo musicie mieć, e, konto przez jeden dzień, e, musimy być znajomymi przez jeden dzień, żeby, mm, żeby dostać prezent. To jest pierwsza rzecz. Mm, Druga rzecz jest taka.
Że musicie napisać mi tutaj ładny, taki fajny wierszyk świąteczny. W komentarzu pod tym filmem piszecie wiersze świąteczne i na streamie dwudziestego drugiego grudnia będziemy przeglądać te, te wszystkie wasze e, wypowiedzi, wszystkie wasze wiersze i razem z czatem na strumyku, na który, do którego link macie w opisie, wybierzemy pięciu zwycięzców, którzy otrzymają ode mnie skina. Jeżeli będziecie znajomymi, otrzymacie skina od razu. Jeżeli nie, no to najpierw was zaproszę do znajomych i wtedy dopiero y, otrzymacie tego skinka. Także zostawcie, jeż-, jeżeli jesteście chętni, chcecie spróbować swoich sił, piszcie wiersz, y, wiersz świąteczny y, w komentarzu, zostawcie łap-, łapkę w górę, zostawcie subika, zapraszam na strumyczki. Y, link do Discorda znajdziecie w opisie, na którym umieszczam co tydzień grafik streamów, żebyście wiedzieli, kiedy możecie mnie znaleźć na żywo. Y, poza tym pamiętajcie, że kontynuuję codzienne filmy aż do świąt na moim kanale YouTube, na który tutaj właśnie się znajdujemy. Także e, mam nadzieję, że wyciągnęliście coś, mam nadzieję, że film się podobał i do zobaczenia w następnych filmach oraz na streamach. Cześć Wam!